Lubicie survival MMO? A Dune Franka Herberta? Zapraszam Was do tej zapowiedzi Dune Awakening. Jest to nowe MMO od twórców Conan Exile, więc zapowiada się całkiem solidna gierka. Jak przystało na każde MMO, mamy tutaj rozbudowany kreator postaci, rozbudowane drzewka umiejętności, tryb PvP, crafting, zbieractwo i budowanie baz.
The desert wants you dead or water. If the sands don't take you, the storms will swallow you whole.
Fabuła wrzuca nas w wydarzenia 29 lat po tych przedstawionych w książce, w sam środek konfliktu pomiędzy Harkonnenami i Atrydami o planetę Arrakis, a przede wszystkim najcenniejszy surowiec przyprawę.
But you don't have to walk this path alone. In every danger, there is an opportunity.
Tę przyprawę wykorzystamy, żeby zboostować nasze skille jako środek płatniczy, czy też jako środek wpływu politycznego.
The foundation of something greater. Power waiting to be harnessed.
Na pustyni jest niezwykle groźnie, więc nasza postać może dostać udar, może zostać zniszczona przez burzę piaskową, czy pożrą ją klasyczne, ikoniczne już sandwormy.
Desert power. Some claim to rule this planet,
Mamy kilka klas startowych, tak jak Trooper, Mentat czy Swordmaster.
but Arrakis is yours to explore,
Oprócz potworów będą polowali na nas również pustynni scavengersi i po pokonaniu ich oraz splądrowaniu ich baz zdobędziemy trochę materiałów do craftingu.
to fight for, to conquer.
Można grać solo, natomiast aby coś znaczyć na serwerze, trzeba będzie się zgrupować, żeby robić rajdy. Jeżeli twórcom uda się zapewnić endgame, to myślę, że może być to całkiem ciekawy survival MMO.
But there are forces beyond even your control.
Dune Awakening 20 maja na PC-ty.